Witam serdecznie i zapraszam na podsumowanie czerwcowych wydarzeń z gminy Praszka. Sprawdźmy, co wydarzyło się w ciągu ostatnich czterech tygodni. Marcelina Kowalik. Teren rekreacyjny dostępny dla mieszkańców.
Dzieci też mają jakąś rozrywkę.
Dni Praszki połączone z Nocą Świętojańską.
Można się spotykać z różnymi ludźmi.
Czterdziestolecie zespołu Prosna.
Szukamy cały czas młodego narybku, można do nas dołączyć.
Nowy teren rekreacyjny, z którego aktywnie korzystają dzieci wraz z rodzicami. Uroczyste otwarcie placu zabaw w Wierzbiu połączone było z rodzinnym piknikiem. W tym dniu można było cieszyć oko efektem pracy wielu osób, których determinacja, jak widać, dała owoce. O wrażeniach opowiedzą mieszkańcy.
Można się bawić, spędzać czas z rodziną i korzystać z bezpiecznego sprzętu. Mieszkańcy Wierzbia w końcu doczekali się otwarcia nowo powstałego placu zabaw.
Pomagaliśmy jak mogliśmy i bardzo się cieszymy, że coś takiego powstało, że dzieci też mają jakąś rozrywkę, no nie? Wrażenia niesamowite, jesteśmy i bawimy się.
Sam koszty urządzeń to jest ponad pięćdziesiąt tysięcy. Te urządzenia są w większości zakupione z Funduszu Sołeckiego, ale oprócz tego jest jeszcze wspaniała inicjatywa marszałkowska, z której też tutaj skorzystaliśmy. Była to w kwocie dofinansowania pięć tysięcy, tysiąc z gminy.
Otwarcie placu zabaw to zasługa przede wszystkim sołectwa Wierzbie, które dzięki integracji i ciągłej motywacji dzisiaj może się cieszyć z wielkiego sukcesu.
Wspólnie wszyscy przygotowywaliśmy, wspólnie działaliśmy. Tutaj mnóstwo pracy takiej fizycznej było zrobione, ponieważ ten plac był trochę, że tak powiem, e, brzydko może zapuszczony. Także ogrom pracy tutaj włożyliśmy, żeby przygotować, żeby wyglądał tak jak dzisiaj. No i tak jak Państwo widzicie, wydaje mi się, że to jest sukces, jeśli chodzi o, o, o ten plac. Sporo osób się tutaj, że tak powiem, przyczyniło do tego, aby to wyglądało tak jak dzisiaj. A czasowo, no wiadomo, godzin pracy społecznych się nie liczy, także ciężko tak naprawdę takie godziny policzyć.
Sprzątałyśmy tutaj otoczenie, no i przykładałyśmy się też, sołtysowi pomagałyśmy, żeby to jednak powstało, zaistniało coś w naszej wsi. No wszyscy mamy dzieci, więc ten plac był tutaj bardzo, bardzo potrzebny.
Oficjalnemu otwarciu towarzyszył piknik rodzinny z okazji Dnia Dziecka, na którym na najmłodszych czekało wiele atrakcji.
Oczywiście atrakcje to gastronomia koła gospodyń, pieczenie kiełbaski rodzinne. No, samemu można sobie upiec tą kiełbaskę, ktoś chce mocniej, ktoś słabiej, wiadomo, zależy od smaku. Oczywiście straż z wozem strażackim, jakieś pokazy.
No bo fajnie dmuchańce, nowy plac zabaw, widzę, że chyba też będzie piłka siatkowa plażowa, także myślę, że się załapiemy i fajnie spędzimy to popołudnie.
Mamy swojskie ciasta, mamy y, tutaj swój chleb y, ze smalcem i do tego ogórki robione przez nas. Dodatkowo mamy napoje, lody, coś zimnego, coś ciepłego, kawa, herbata.
W takich akcjach jesteśmy chyba najlepsze i najczęściej to robimy, także mamy doświadczenie.
Wspólna inicjatywa to dowód na to, że sołectwo Wierzbie dzięki zaangażowaniu potrafi sprawić, że marzenia stają się rzeczywistością.
To był czas pełen zabawy i integracji. Za nami dni Praszki połączone z obchodami Nocy Świętojańskiej. Relacja z tego wydarzenia w naszym materiale.
Kiedy nadejdzie czas, wabi nas ognia blask na polanie, gdzie
dwudziestego piątego czerwca zgodnie z tradycją połączone zostały Dni Praszki oraz obchody Nocy Świętojańskiej. Z tej okazji na placu pod Wyderką została zorganizowana biesiada.
Z doświadczeń wyszło nam, że lepiej to połączyć z, z tym świętem najdłuższego dnia i puszczania wianków, ze świętem świętej Nocy Świętojańskiej. Tym bardziej, że tutaj jest obok kapliczka Jana Nepomucena i te tradycje Nocy Świętojańskiej w Praszce sięgają wiele, wiele dziesiątków lat do tyłu.
Noc Świętojańska nie mogła obyć się bez wianków. Konkurs na najpiękniejszy z nich został zorganizowany przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu. Uczestnicy wykonali prawie dwadzieścia plecionek.
Zainteresowanie co roku jest bardzo duże. W, tej, w tym konkursie startują zarówno twórcy indywidualni, szkoły, przedszkola, mimo, mimo już rozpoczętych wakacji, jak również instytucje i bardzo dużo takich, takich wianków i prac mamy. Prace, jak Państwo widzicie, są kolorowe, piękne, dużo jest, dużo jest naturalnych składników i to jest podstawa, aby wianek mógł zostać zakwalifikowany do konkursu, no bo dbamy o tą ekologię.
Swój talent mogli zaprezentować również wokaliści. Nagrodzone osoby zdobyły puchary, dyplomy, a nawet możliwość wydania swojego utworu.
Pamiętam, że kilka lat temu występowałem, to też ten konkurs funkcjonował w innej formie, bo było więcej osób. W tym roku trochę mniej, ale też skład był dosyć taki obszerny. I no i przyjeżdżają ludzie, z, jakby to jest otwarty konkurs, więc nie tylko tutaj z Praszki, ale też z okolic, na przykład z Kluczborka albo z Częstochowy. No i ludzie raczej chętnie przyjeżdżają tutaj, żeby zabrać nagrody.
No jest dużo fajnych rzeczy w śpiewie, że można sobie dobierać piosenki, że na przykład jak ktoś lubi smutne piosenki, to można smutne śpiewać, a jak ktoś wesołe, to można wesołe.
A jakie ty wybierasz najczęściej?
Najczęściej wesołe, ale jak pani powie, że mam coś smutnego też zaśpiewać czasem na jakichś konkursach, no to też mogę zaśpiewać.
Biesiada jest okazją do świetnej zabawy dla najmłodszych i tych nieco starszych. Ilość atrakcji sprawiła, że każdy znalazł coś dla siebie.
No dla dzieci to jest fajne i dla dorosłych też tak jest, żeby było fajno.
Moja córka występowała, śpiewała, bo była e, laureatką konkursu. E, no i dlatego, że jest po prostu mnóstwo atrakcji.
Można się spotykać z różnymi ludźmi i jakby są atrakcje fajne i wspomnienia można zrobić też.
Po prostu już dawno nic takiego tutaj nie było. Jest fajnie, dzieci super sobie mogą pojeździć i wreszcie coś się dzieje u nas. Przez dwa lata pandemii po prostu nic się nie działo, więc trzeba to wykorzystać.
Pogoda do świętowania była idealna, tak jak nastroje uczestników. Wydarzenie odbyło się dzień po zakończeniu roku szkolnego. Wakacyjna atmosfera udzieliła się wszystkim.
Zespół Pieśni Ludowej Prosna prężnie się rozwija i podbija serca ludzi w całej Polsce. W czerwcu grupa obchodziła czterdziestą rocznicę. Muzycy niosą tradycję tańca i śpiewu kolejne lata nowym pokoleniom. Widząc na scenie kolorowe stroje i uśmiechu, podziwiamy jednocześnie kawał praszkowskiej historii.
trzynaście pań i jedenastu panów wspólnie tworzą zespół ludowy Prosna. Grają, śpiewają i tańczą na scenie już od ponad czterdziestu lat.
Działamy prężnie, cały czas coś tam nowego się przynosi, dziewczyny jakieś teksty nawet piszą, ja do tego dokładam muzykę. Pomysłów jest mnóstwo, repertuarów jest, wyjazdy też się nam sypią po kolei, jeździmy wszędzie i po województwie łódzkim, po śląskim, po opolskim, także działamy sobie prężnie.
Było takie koło gospodyń w Praszce i z inicjatywy przewodniczącej koła gospodyń, pani Heli, Haliny Kaweckiej, właśnie założyła pani Halina Kawecka zespół śpiewaczy, taki ludowy, śpiew ludowy. Nie było wtedy panów jeszcze w zespole, nie było kapeli, tylko był pan, który prowadził.
Ziemia wieluńska bogata jest w liczne pieśni ludowe. Dzięki zaangażowaniu zespołu Prosna zwyczaj ich śpiewania nie zanika.
Zawsze w domu się śpiewało. To jest też taka sytuacja, którą człowiek wyniósł z domu rodzinnego. No a jeszcze w szkole podstawowej uczyłem się grać na akordeonie. A więc gdzieś tam ta, ta pasja została w sensie takim i trochę muzycznym, no i, i ze względu na, na takie też, no lubię śpiewać.
Uwielbiam taniec, uwielbiam śpiew i jestem od początku, czyli czterdzieści lat. Jestem najstarszą uczestniczką, że tak powiem, tego, tego zespołu. My śpiewamy wszystkie właściwie piosenki, począwszy od, od ludowych, od wojskowych, jak na jakieś uroczystości takie państwowe. No, cały przekrój, cała gama przekroju jest piosenek właśnie takich różnych, różnorodne.
To, co wyróżnia zespół, to piękne, kolorowe stroje ludowe, w których chodziły niegdyś mieszkanki i mieszkańcy ziemi wieluńskiej.
Czym bogatsza kasta, jak to kiedyś była, to były i bogatsze stroje, a my mamy te skromne, te ludu. No, bo my też taki prosty lud.
A jeśli chodzi o okrycie głowy?
<laughs> Czepki. Tak, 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 to, to były tutaj czepki.
Zespół Ludowy Prosna ciągle aktywnie działa, ma plany na przyszłościowe wystąpienia i poszukuje nowych członków.
To już wszystkie wiadomości w tym serwisie. Dziękuję za uwagę, poświęcony czas i zachęcam do śledzenia naszych materiałów na Facebooku oraz YouTubie, aby być na bieżąco z informacjami w gminie. Do zobaczenia już w przyszłym miesiącu.